To są Chiny, kolejny dzień, kolejna fabryka. Znajdujemy się w fabryce ładowarek i koparek. Proszę, tu jest kilka egzemplarzy i przyjechaliśmy tutaj na odbiór towaru, czyli sprawdzenie realizacji zamówienia dla jednego z naszych klientów. Do tego przejdziemy potem, a tak na początek no to pokażę Wam, jak wygląda cała fabryka. Jest to sprawdzony dostawca, z którym już współpracujemy od jakiegoś czasu. Tutaj pięć kilometrów od tej fabryki jest fabryka Caterpillar. Myślę, że oni tam trochę wiedzy od nich zaciągnęli. Także produkt dobry i tani. Porządnie to wygląda to. To nie jest jakieś dziadostwo, wystarczy spojrzeć. Zresztą już, już trochę sprzedaliśmy tego sprzętu do Polski i sprawuje się fantastycznie. Właśnie dlatego tu jestem. Proszę. No i zaczynamy od początku. Więc tak, tradycyjnie tutaj mamy ploter do wycinania w stali. To się tam ogarnia. Pokaż te rysunki. Aha. Jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem ładowarek takich mniejszych z tej fabryki, no to mam dla Was dobrą wiadomość. No bo teraz na koniec roku ta fabryka ma kilka już gotowych modeli. To są bardzo fajne takie małe ładowarki. Oczywiście na porządnych silnikach. Tu jest Kubota i Perkins. Są takie bez daszku, z daszkiem. Jak trzeba, to kabinę mogą dorobić. No i one, oni je mają na wyprzedaży. No bo jest z tego powodu, że no kończy się rok. No i to było zamówienie do Europy i klient koniec końców go nie odebrał. No z jakichś tam powodów, nie wnikam w to już, ale no, no, powiedzieli mi, że sprzedadzą je w dobrych cenach, no, od dziesięciu i pół tysiąca do trzynastu tysięcy dolarów za sztukę. Jest dużo osprzętu, do tych ładowarek można sobie wybrać. Ja osobiście widziałem te ładowarki, wszystkie sprawdzali przy mnie. A, także fajnie to wygląda. Aha, jeszcze pompa jest włoska firmy P V G. Patrzyłem się w wszystkie spawy, te malowanie i jest to zrobione w miarę porządnie, jak na Chińczyków. Znaczy no lepiej niż inni Chińczycy, no bo ja trochę jeździłem po tych fabrykach, także no różnie to wyglądało, ale akurat tutaj jest to zrobione porządnie i nie ma się do czego przyczepić. Także wszystkich zainteresowanych proszę o kontakt. Dane są pod, tutaj w opisie filmu. My zazwyczaj takie wyceny robimy odpłatnie, no bo wiecie, żeby ustalić cenę takiej ładowarki, no to trzeba ustalić, jaki jest silnik, jaki osprzęt, jakie opony i tak dalej, i tak dalej. One już są gotowe, już są gotowe, także Dla nas bez problemu możemy przesłać te wyceny, tylko proszę tylko poważnie zainteresowanych, aby się ze mną kontaktowali. Szanujmy swój czas nawzajem. Można kupić od jednej sztuki, nie ma z tym problemu, więc zapraszam do kontaktu. A w, da-, w dalszej części filmu możecie zobaczyć, jak wygląda ten zakład, jak tutaj się montuje. To tyle z mojej strony. Zapraszam na dalszą część.
Tu jest stanowisko do malowania. Akurat nie pracuje i dobrze, bo smród jest okrutny. Proszę. Ok, idziemy do następnej części fabryki.
知道吧？明天上下。
你瞧瞧太平强。
来
两百块钱新时间。来吧。还有过来。
A tutaj mamy jeszcze taka podróbka Matiza. Jak, jak tutaj jest? Zajebisty samochodzik, nie? Halo. Fajnie tu mam.